Wszystko zaczęło się 70 lat temu, kiedy to powstała Zasadnicza Szkoła Zawodowa. 10 lat później powstało Technikum, zaś 30 lat temu powstało Liceum Ogólnokształcące. Wtedy też nadano imię Stanisław Staszyca zespołowi szkół nr 1 w kutnie. Zasadnicza szkoła zawodowa na początku kształciła ślusarzy, kowali i tokarzy. Z czasem powstawały nowe kierunki. W 1960 roku szkoła posiadała 12 oddziałów. Na święto 70-lecia szkoły w Kutni przyjechało blisko 50 jej absolwentów i nauczycieli. Oj, to były piękne czasy. Wspominać można, to by było naprawdę wieloma, wieloma godzinami. Przewspaniali ludzie, przewspaniali uczniowie, wspaniała atmosfera. To były czasy, kiedy profesorowie, rodzice, Pracownicy stwarzali nam przestrzeń do poznawania tego, co nam będzie potrzebne w przyszłości, czyli uczyli nas dorosłego życia. To nie chodziło o samą naukę jako taką, ale chodziło o to, żeby tak naprawdę odnaleźć się w tym dorosłym życiu. I myślę, że zarówno moje pokolenie, jak i wcześniejsze czy późniejsze pokolenia, absolwenci Staszica, doskonale sobie radzą w dorosłym życiu. Jestem absolwentem Staszczyca, bardzo miło wspominam te czasy, bo to była, był to jedyny dyrektor, pan Andrzej Matczak, który raczył mnie przyjąć do szkoły, bo miałem ze szkoły podstawowej na świadectwie nosi zakazane znaczki wojenne, sprawowanie naganne, reszta ocen była bardzo dobrych, ale muszę stwierdzić, że tą szkołę wspominam bardzo miło. W tej szkole jak Uczyłem się w tej szkole, rozpocząłem również działalność w grupie teatralnej od jutra. E, przekładaliśmy to również i na szkołę, reprezentowałem również i szkoły. E, tam w tej szkole rozpoczęliśmy grupy specjalne Solidarności, e, młodzieżowe grupy działające przy NZZ Solidarność e, Ziemi Kutnowskiej i to były lata 80. to były całkowicie inne, taka była większa solidarność e, nie tylko w szkole, ale i również między uczniami innych szkół. Tworzyliśmy Fantastyczną grupę. Jak wspomnienia wracają do tamtych czas, jest mi bardzo miło. Tak jak czuję się tym 17-18-latkiem, tak od razu sobie przypominam szkołę. I tutaj, jak wchodził pan dyrektor Andrzej Matczak, przyjechał z Poznania, dreszcze człowieka przeszły. Pracowałem tutaj w tej szkole lat 30. Właśnie zaproszenie na tę dzisiejszą piękną, wzruszającą uroczystość przerwało moje dziesięcioletnie wagary, choć na chwilę. I mogę spotkać się z tymi, z którymi pracowałem, ale też i z osobami, które niedawno zostały tutaj zatrudnione. Cieszy mnie, że wśród tych osób są absolwenci tej szkoły, są absolwenci liceum. Uczniowie, rodzice i sympatycy szkoły uczcili jubileusz powstania placówki. Była to dobra okazja, aby wręczyć nagrody dla nauczycieli za wybitne osiągnięcia dydaktyczne oraz uczniów mogących pochwalić się najlepszymi wynikami w nauce i sukcesami na szczeblu ogólnopolskim. Szkoła jako zespół szkół jest najliczniejszą, jeśli patrzymy na zbiorowość szkołą na ziemi kutnowskiej. Bardzo utytułowaną szkołą, bardzo rozwojową. Sam fakt tej progresji w poszczególnych latach od zasadniczej szkoły zawodowej, a skończywszy na jednym z bardziej prestiżowych liceów w Kutnie, o których miejsca biją się absolwenci szkół podstawowych czy wcześniej gimnazjów, najlepiej świadczy o... O jakości tej szkoły, ale przede wszystkim o kadrze pedagogicznej, bo bez tej wspólnoty szkolnej, budowanej na dyrektorach, na kadrze pedagogicznej, nauczycielach, ale też i oczywiście uczniach, późniejszych absolwentach, nie da się zbudować dobrego prestiżu szkoły. Nam z pewnością jako administracji rządowej, Ministerstwa Edukacji i Nauki bardzo zależy na promowaniu praktycznej nauki zawodu w różnej formule. W formule szkół branżowych, szkół zawodowych, ale również tych szkół, które dają możliwość kontynuowania edukacji na poziomie wyższym, czyli na poziomie uniwersyteckim, czy w politechnikach. Myślę tu konkretnie o, o Technikum, które w tej szkole, w tym zespole szkół zafunkcjonowało 50 lat temu i liczne grono absolwentów Technikum przy ulicy Oporowskiej, wówczas Jurija Gagarina, dzisiaj Stanisława Staszyca, no znajduje miejsce w bardzo wielu miejscach, czy to naukowo-badawczych, czy katedrach w poszczególnych politechnikach, ale przede wszystkim w rozwijającym się polskim przemyśle, czy światowym przemyśle. Bardzo, bardzo gratuluję i także profesorskiej, i uczniom, i dyrekcji. Nie będę długo mówiła, bo się bardzo boję o te dziewczęta stojące w poczcie sztandarowym, naprawdę. W związku z tym, na koniec tylko taki króciutki czterowierz autorstwa mojej prałabci. Bo myślę, że On jest właśnie adekwatny i na tą uroczystość, i dla Was, drodzy młodzi ludzie. Choćbyś poznał Ziemię całą, jeszcze milion gwiazd zostało, choćbyś poznał gwiazdy w niebie, najpierw musisz poznać siebie. Drodzy Państwo, ale ja mam takie oczy w mokrym miejscu i bardzo łatwo się wzruszam, za to załamanie głosu przepraszam. Następnym razem przy następnym trzydziestoleciu, przy trzydziestoleciu, 30... to się poprawię już. Pierwsze nasze budynki to była szkoła na ulicy Lelewela, to była szkoła na Żorach. Później dopiero w latach 60. była wybudowana szkoła przy Oporowskiej. I tak już zostało do dzisiaj. Mam nadzieję, że może kiedyś uda nam się tą szkołę jeszcze bardziej rozbudować. Myślę, że to jest temat, który warty jest rozwinięcia. Dlaczego? Dlatego, że kształcimy w kierunkach zawodowych. W zasadzie chyba jedyni jesteśmy tutaj w naszym powiecie, w naszej okolicy gdzie mamy technika elektronika, technika mechanika, technika pojazdów samochodowych, mamy nasze szkolne warsztaty, więc rzeczywiście zasadne byłoby rozwinięcie tutaj tego kierunku i utworzenie albo dopisanie się, powstanie takiego centrum rzeczywiście branżowego. Obecnie w Zespole Szkół numer 1 im. Stanisława Staszica w Kutnie mamy technika elektronika, technika informatyka, technika mechanika i to jest ukierunkowanie na operatora obrabiarek skrawających CENCE. Mamy również mechanika pojazdów samochodowych i odpowiednie kierunki w szkole branżowej. I rzeczywiście są to kierunki takie, które pozwalają uczniom, absolwentom naszej szkoły uzyskać, uzyskać później dobre zatrudnienie, dobrze płatną pracę i taką, która pozwala im na poszerzenie swoich wiadomości, umiejętności i rozwijanie swoich zainteresowań właśnie tych zawodowych. To jest miasto rozwoju, to jest miasto bardzo prężne, to jest miasto, gdzie się silnie gdzie jest bardzo dobrze rozwinięta oświata, gdzie po prostu to miasto w zasadzie, szanowni Państwo, ja bym tylko sobie życzył w Kutnie jeszcze szkół wyższych, tak? Szkoły wyższej, bo tego tutaj brakuje. Zatem e, wszystko przed Wami, przemysł się rozwija pięknie, szkoły kwitną, ta młodzież naprawdę jest waszą dumą i nadzieją, stąd też moja obecność tutaj dzisiaj